Cześć, witam Cię w dzisiejszym materiale, w którym udowodnię Ci, że samo wdrożenie projektu A I nie jest trudne, ale wdrożenie go tak, żeby <laughs> przyniósł jakąkolwiek wartość biznesową, już jest. I zacznijmy sobie od takiego badania, które przeprowadziło M I T, więc nie jakaś niszowa instytucja, tylko Massachusetts Institute of Technology. Przeprowadził badania i wypuścił raport, w którym stwierdzono, że dziewięćdziesiąt pięć procent pilotażowych projektów A I w stu pięćdziesięciu największych firmach w Ameryce zakończyło się niepowodzeniem. Nie do końca niepowodzeniem, w takim sensie, że projekt został wdrożony i się nie wysypał i nie poległ, ale nie dowiózł wartości biznesowej. Więc jeżeli jesteś analitykiem biznesowym, product ownerem, proxy product ownerem, project managerem, to powinno Cię to bardzo interesować, bo naszym celem samym w sobie nie jest dowiezienie projektu, tylko zwiększenie wartości biznesowej, a przynajmniej powinno być. Jeżeli A I jest taki potężny, to dlaczego tak często mamy problem z tym, żeby od-, uzyskać od niego wartość? Bo dziewięćdziesiąt pięć procent pieniędzy, czasu i wysiłku poświęconych na wdrażanie A I w firmach, którego dotyczyło to badanie, nie miało żadnego wpływu na biznes. A w zasadzie to jest nawet niedopowiedzenie, bo miały wpływ, bo pieniądze zostały wydane, czas został zmarnowany, a ludzie zapewne byli sfrustrowani. I firmy poniosły koszty utraconych możliwości, bo ci ludzie mogli być zaangażowani w inne, ciekawsze, lepsze projekty, które naprawdę mogły coś zmienić i przynieść korzyści. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego A I, skoro jest takie potężne, to tak trudno dowieść tą wartość? Ponieważ A I jest taką nową, błyszczącą zabawką dla biznesu, to zapomina się o starych i nudnych podstawach, czyli analizie. I brak tej analizy może być problemem, bo z A I jest tak, że często wpadamy, od razu myślimy w kontekście rozwiązania. Nie wiem, czy znasz, to jest Business Analysis Core Concept Model. To jest model, czyli jakieś uproszczenie świata, który pochodzi, e, z Baboka. Jeżeli go nie znasz, nie przejmuj się. To jest jakieś uproszczenie rzeczywistości, tym są modele. I on mówi o tym, że każdą inicjatywę należy rozpatrywać w takich sześciu wymiarach. I rozwiązanie jest tylko jedną, jednym z tych wymiarów. Nie zapominajmy o potrzebie, o wartości, którą ma dowieść, o kontekście, o stakeholderach, o zmianie. No i finalnie jest to rozwiązanie, gdzie przy projektach A I mamy taką tendencję do tego, żeby zaczynać od tego. A tak naprawdę powinniśmy zaczynać od potrzeby, bo z A I jest trochę jak z staniem się nagle bogatym. Jeżeli jesteś dupkiem i staniesz się bogaty, to <laughs> nadal będziesz po prostu dupkiem, tylko bogatym. Ale jeżeli jesteś osobą dobrą i hojną i zdobędziesz nagle duże pieniądze, to będziesz po prostu jeszcze bardziej hojny i dobry. Z A I jest podobnie. Jeżeli masz jakąś niejasną potrzebę, to A I tylko spotęguje zagubienie organizacji i uczyni je po prostu drogim. A wdrażanie A I bez analizy całego modelu, potrzeby, wartości, interesariuszy, kontekstu i zmiany może być po prostu zakładem, takim bardzo drogim zakładem, jakiego dokonał na przykład I B M w dwa tysiące jedenastym roku z projektem Watson, który najpierw bardzo imponująco poradził sobie w jakimś teleturnieju amerykańskim. Sorry, nie siedzę w amerykańskich teleturniejach, więc nie pamiętam, jaki to był, ale z jakiegoś powodu postanowili wykorzystać ten projekt również do tego, żeby pomóc w leczeniu onkologicznym, w diagnozowaniu i w leczeniu. Problem był tylko taki, że nie mieli wystarczającej ilości danych, na których mogliby trenować. W związku z tym te dane sobie zasymulowano. Z projektami A I jest tak, że nie możemy symulować danych, bo to do niczego nie doprowadzi. Potrzebujemy realnych danych. Możemy syntetyzować dane, zupełnie inny temat, ale symulować danych nie możemy. W związku z tym projekt poległ sromotnie i kosztował sześćdziesiąt dwa miliony dolarów, więc całkiem drogi zakład. Natomiast sześć lat później Amazon wypuścił swojego A I rekrutera, który miał pomóc wybierać najlepszych kandydatów w rekrutacjach. I jaki jest problem z tym projektem? No problem jest taki, że nawet jeżeli mamy wystarczającą ilość danych, to nie spodziewajmy się, że A I skoryguje w jakikolwiek sposób biases, które pojawiło się w tych danych, czyli jakieś, no powiedzmy z braku lepszego słowa po polsku, jakieś uprzedzenia. W związku z tym, co się tutaj wydarzyło? Okazało się, że A I Recruiter preferuje mężczyzn nad kobiety i preferuje białych nad kolorowymi. Dlaczego? Dlatego, że takie decyzje podejmowali rekruterzy w przeszłości, więc jeżeli na danych tych treningowych A I się nauczyło, ok, masz dwójkę ludzi z tymi samymi kompetencjami, wybieraj mężczyznę, no to po prostu zaczął to robić. A I nie ma świadomości tego, co jest dobre czy złe i gdzie, czy gdzieś istnieją nierówności w tych, e, wyborach. On po prostu trenuje na tym, uczy się i podejmuje zgodnie z jakimś wzorcem. To jakie są takie czerwone flagi, które musimy nauczyć się wyłapywać po to, żeby uniknąć większości problemów?
Pierwsza i jedna z moich ulubionych to jest: nasi konkurenci tego używają. I jakby sorry, to nigdy nie jest dobry argument na cokolwiek. To jest dobrze być inspirowanym przez konkurencję, ale kopiowanie konkurencji nie powinno być naszym celem. Nie sądzę, żeby ktokolwiek w misji swojej firmy miał, będziemy najlepszą kopią X. Wyobrażacie sobie, gdyby Google zrobił, będziemy najlepszym, najlepszą kopią Yahoo, no do niczego by nie doszli, tak? Niektórzy z Was mogą nawet nie pamiętać, czym Yahoo było. Chyba nawet jeszcze istnieje jakaś niszowa strona, a kiedyś wydawało się, że bez Yahoo internet nie może istnieć. I na tej kanwie przygotowałam dwa takie przykłady. Chatboty są gorącym tematem, ale w zeszłym roku były chyba jeszcze gorętszym. I parę firm wprowadziło tego chatbota bardzo szybko, bez porządnych testów, bez zastanowienia się, jak to, jakie to będzie miało ze sobą implikacje. Wiemy, że A I i L L M-y halucynują. Mamy sposoby zapobiegania tego, ale to nie temat na dzisiaj. Natomiast ewidentnie w zeszłym roku, kiedy Chevrolet wpuszczał swojego chatbota na rynek, nie przemyśleli <laughs> tego dobrze i osoba, która rozmawiała z tym chatbotem, namówiła go do tego, żeby sprzedać mu samochód za jednego dolara. I to była wiążąca oferta zgodnie z prawem amerykańskim i taki Chevrolet za jednego dolara został sprzedany. Podobna sytuacja miała miejsce w kanadyjskich liniach lotniczych pod koniec zeszłego roku, gdzie A I zasugerował, że ktoś tam może uzyskać zwrot za bilet, mimo że lot się już dawno odbył i ta osoba nie miała prawa zgodnie z polityką firmy. A I coś pohalucynował, zgodził się i sąd kanadyjski uznał, że firma ponosi odpowiedzialność za to, co mówi A I, tak jakby to powiedział pracownik, no bo kto ma w sumie ponosić tą odpowiedzialność, i musieli zwrócić pieniądze za ten bilet, mimo że A I sobie wymyślił po prostu politykę, która nie istniała. Drugą taką czerwoną flagą, która musi się nam pojawić, to jest: mamy mnóstwo danych, wykorzystajmy je. To jest dosyć podchwytliwy argument, bo faktycznie zazwyczaj mamy dużo danych, ale często albo bardzo często nie są one zupełnie gotowe na to, żeby z nich korzystać w projektach A I. Sam fakt, że masz dane, do tego nie wystarczy, bo Google miał wszystkie dane świata. Jeżeli myślimy o tym, jaka firma ma dane, to Google ma zdecydowanie najwięcej tych danych, a mimo to w zeszłym roku z Gemini i z generowaniem obrazków dali ciała, bo stał się taki inkluzywny, że na pytanie, jak wygląda papież, potrafił wygenerować czarną kobietę, albo na pytanie, jak wyglądali ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych, potrafił wygenerować Azjatę. W związku z tym Nie zawsze, nie zawsze to jest takie proste i tam problem musiał polegać w mojej opinii nie na prompcie, jaki był zastosowany, tylko właśnie na tym, jak zostały te dane, dane wytrenowane, czyli został one zmanipulowany proces treningu, bo gdyby to było tylko prompt, to dosyć szybko Gemini wróciłby do generowania obrazków, a przez kilka miesięcy ta funkcja nie została przywrócona. Kolejnym argumentem jest zaoszczędzi nam czas. No i teraz mamy już pierwsze dane, więc czy na pewno nam zaoszczędzi czas? Są badania, które pokazują, że na przykład deweloperzy chcieli, oczekiwali dwudziestoczteroprocentowego przyspieszenia swojej pracy, a w rezultacie zwolnili o dziewiętnaście procent, albo że biznes liczył na to, że zyska sto dwadzieścia godzin w roku, a zyskał nawet nie połowę tego. I tu dane się już zmieniają, dlatego że po pierwsze nauczyliśmy się korzystać lepiej z A I, same L L M-y zaczęły lepiej pracować, tak? Kolejne modele, modele ulepszane i te dane z pewnością już dzisiaj wyglądają inaczej. Niemniej jednak warto się zastanowić, czy samo zaoszczędzenie czasu to jest, to jest warte tego, bo przykład z mojego życia. Mam taki kurs malutki, godzinny, Jira w godzinę i chciałam go wypuścić na rynek angielskojęzyczny. I stwierdziłam, że nie mam czasu ani ochoty, nie jest to w ogóle na liście moich priorytetów, żeby teraz siadać i nagrywać to po angielsku. W związku z tym pomyślałam sobie, dobra, jest Eleven Labs, to jest takie narzędzie stworzone przez Polaków, które jest genialne w generowaniu głosów, więc można to przetłumaczyć, wygenerować moim głosem i wypuścić. No i jakie było moje zdziwienie, kiedy pierwszy filmik trzy minuty pięćdziesiąt sekund kosztował mnie trzydzieści dolarów. To znaczy, że musiałabym zapłacić A I za tłumaczenie moich filmów czterysta pięćdziesiąt dolarów za godzinę. Nie wiem jak ty, ale ja tyle w I T nie zarabiam, w związku z tym uznałam, że okej, to może jednak siądę w jakiś weekend i to e, nagram. Więc nie zawsze będzie się to opłacało. Oczywiście to jest stawka, która dla mnie nie jest akceptowalna. Dla korporacji prawdopodobnie by była. Więc tutaj kontekst też będzie ważny, ale weźmy pod uwagę, że to nie jest takie proste, to nie jest wszystko za darmo. Kolejną czerwoną flagą, na którą chciałabym Ci zwrócić uwagę, to jest dostawca mówi, że to jest plug and play. No kurde, nic nie jest. W sensie, jak długo będziemy się jeszcze na to nabierać? Ja nigdy nie widziałam dobrego projektu plug and play, no po prostu nie widziałam. Plug and play to może być, kurde, ekspres do kawy, a nie narzędzie software'owe. I ja wierzę, że ten vendor wierzy, Że są firmy, do których może to podpiąć, bo oni sobie zaprojektowali jakąś firmę, przyjęli jakieś założenie i tak dalej. Twoja firma zapewne nie mieści się w tych checkboxach idealnej firmy. A jeżeli nawet mają bardzo skutecznych sprzedawców i twój szef, C E O czy ktokolwiek po prostu jest tak podjarany, że i tak chcą z tego skorzystać, to zrób jedną rzecz. Postaraj się, aby Twoja firma była zabezpieczona na poziomie kontraktu. Jeżeli to jest plug and play, to rozumiem, że w ciągu tygodnia, dwóch tygodni po prostu będzie śmigać. A jeżeli nie, to nie dostajecie dolara. Zobaczysz, jak szybko będą uciekać. Kolejną czerwoną flagę, która powinna Cię po prostu zaniepokoić, to jest zacznijmy od największego naszego procesu, od największego bólu, od największego i najważniejszego produktu. Nie rób tego. Jeżeli do tej pory nie masz żadnego projektu, produktu związanego z A I w organizacji, to najpierw oswójcie się z tym, zobaczcie, jak to się wdraża, z czym to się je, z jakimi problemami to się wiąże na jakimś mniejszym procesie. Naprawdę porywanie się na implementację teraz A I w największym naszym procesie nie jest najlepszą strategią. I jak zapewne wiesz, prowadzę szkolenia dla analityków, product ownerów, które kończą się uzyskaniem certyfikatu. I nasz piękny język jest tak skonstruowany, że podkreśla na każdym kroku płeć osoby, o której mówimy. I również to jest w certyfikatach. Tutaj możesz zobaczyć obraz mojego, mojej automatyzacji, jak są tworzone certyfikaty. I mamy ścieżkę dla kobiet, dla mężczyzn, e, jakiś tam fallback. Na dole to jest certyfikat po angielsku, to jest dosyć proste. I zanim wprowadziłam zmianę, która jest ukryta pod tym kwadracikiem, w tym spreadsheetie na początku musiałam zaznaczyć każdorazowo, czy dana osoba jest kobietą, czy mężczyzną. I o ile to nie jest trudne zadanie, to jest to dosyć żmudne, zdarzało mi się pomylić nie raz, nie dwa. A ponieważ wystawiam tych certyfikatów kilkaset w roku, to był to pewnego rodzaju problem. I tutaj właśnie zaprzęgłam A I do tego, żeby określiło mi płeć danej osoby. Wystarczy w warunkach polskich wysłać tylko imię. Nie musimy wysyłać nic więcej, więc dane są chronione w tym przypadku, więc wysyłamy imię, a czat nam zwraca informację, czy to jest kobieta, czy mężczyzna i dzięki temu ja już nie musiałam nic więcej ingerować, a więcej błędy się nie wydarzyły. I za tą automatyzację przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, za pracę A I w tym, w tej automatyzacji zapłaciłam niecałe pół dolara, więc myślę, że jest to tego warte i to był koszt dla mnie do zaakceptowania, bo odpadła mi część pracy, a w dodatku jakość tej pracy była znacznie wyższa. Jakie powinniśmy zadać pytania, jeżeli chodzi o to wdrażanie A I? Zacznijmy naprawdę od takich podstawowych, czyli Jakie problemy chcemy rozwiązać? Jakie, jak będziemy mierzyć sukces? Jaką wartość chcemy dostarczyć? To nie są pytania związane z technologią. Ja wiem, one mogą się wydawać mega nudne i takie jakby tutaj wszyscy myślą A I first, a ja teraz będę pytał po prostu, jaką wartość chcemy dostarczyć. No tak, bo to jest najważniejsze, bo później możesz wylądować w jednym z dziewięćdziesięciu pięciu procent projektów, gdzie A I został wdrożony, ale nie została dowieziona wartość. To trochę jak operacja się udała, ale pacjent zmarł. Jeżeli już widzisz, że po prostu ten A I to jest już ustalone, że będzie, to zacznijmy zadawać pytania, które nam otworzą trochę dyskusję, tak? Czyli dlaczego my w ogóle chcemy tego A I? Czemu o tym myślimy? Tutaj chodzi tylko o to, żeby dotrzeć do tej potrzeby biznesowej, do potrzeby użytkownika i do wartości, którą chcemy dostarczyć, bo dzięki temu będziemy mogli faktycznie zdeterminować, czy ten A I jest potrzebny, czy niekoniecznie. Zapytajmy się też w organizacji, jakie koszty jesteśmy w stanie ponieść, żeby dowieść tą wartość, bo A I jest cholernie drogie. Nie dość, że implementacja jest droga, bo jeszcze jest mało specjalistów, wszyscy się uczymy, w związku z tym, jeżeli nie masz super specjalistów, a tych jest naprawdę mało, no to wdrażasz to własnymi zasobami, które się uczą, więc to trwa więcej, więc sama implementacja nie jest tania. Ale takie projekty, w odróżnieniu od powiedzmy klasycznych projektów, gdzie utrzymanie systemu zazwyczaj nie jest drogie, zwłaszcza wewnętrznego, no to tutaj jakby używanie takiego systemu A I będzie się wiązało z mm, naprawdę sporymi kosztami, bo każde pytanie, każda wygenerowana odpowiedź, nawet błędna, nawet bezużyteczna, będzie po prostu nas kosztowała tokeny, a tokeny kosztują pieniądze. No i po trzecie, koszt utrzymania takiego systemu jest znacząco wyższy niż standardowych systemów software'owych. Dlaczego? Dlatego, że modele wciąż szybko ewoluują. Stare są wycofywane, więc jeżeli Twój system będzie oparty o jakiś model i go nagle wycofają, no to musisz zmieniać implementację, zmieniać prompty i tak dalej. W przypadku systemu, który Ci pokazywałam, który rozpoznaje płeć na podstawie imienia, to jest na tyle proste, że tutaj ile razy się zmienia model, ja nie mam z tym problemu. Natomiast w większych implementacjach, kiedy ten model ma więcej do zrobienia niż zrobić takie super proste zadanie, to naprawdę zaczyna być problem, bo nie wystarczy podmienić tylko modelu w A P I, do którego wysyłamy zapytania, ale również będzie trzeba popracować nad nowym promptem, tak żeby te odpowiedzi nadal były zgodne z naszymi oczekiwaniami. Ale pamiętajmy, że naszą supermocą jest też rekomendowanie rozwiązań, a nie tylko zadawanie pytań, ale żeby móc skutecznie sugerować rozwiązania, żeby móc skutecznie decydować o tym, jak to rozwiązanie powinno wyglądać, musimy po prostu A I poznać. Więc jeżeli chcesz poznać konkretne kroki, jak wdrażać A I w projektach, zapraszam Cię na darmowe szkolenie. Poprowadzę je z Adamem Grzesikiem, wymiataczem L L M-ów. Zjadł na tym zęby, pracuje dla jednej z największych firm inżynieryjnych na świecie i wprowadza tam właśnie projekty Gen A I. Zapisy i szczegóły znajdziesz poniżej tego wideo. A tymczasem dziękuję Ci i do zobaczenia.